Tahle přes padesát let stará dýzlová lokomotiva stojí odstavená na českobudějovickém nádraží už sedm let.
Ta pięćdziesięcioletnia lokomotywa stoi odstawiona na bocznicy w czeskich Budziejowicach już siedem lat.
Byla vyrobena v polovině šedesátých let P K D Praha.
Była wyprodukowana w połowie lat sześćdziesiątych.
Vysloužilá lokomotiva má šanci, že ve šrotu ještě neskončí.
Wysłużona lokomotywa ma szansę, że nie skończy na złomowisku.
Nový majitel už s ní po kolejích přece neodjede.
Nowy właściciel samodzielnie nią nie odjedzie, a po remoncie mogłaby jeszcze długo służyć.
Po opravách by prý ale mohla opět naplno sloužit.
Řádově výkonově tento motor byl schopen dávat až megawattu výkonu.
Ten silnik był w stanie dać nawet megawat mocy na godzinę. Wysłużonych lokomotyw kolej ma na sprzedaż dziewięć.
Vysloužilých lokomotiv nabízí železniční nákladní dopravce k prodeji devět, v nabídce jsou ale i osobní vagóny.
W ofercie są też wagony. Chodzi o pięć wagonów, które zostały wyprodukowane w sześćdziesiątym siódmym roku, a które są już długi czas odstawione.
Jedná se o pět osobních železničních lehátkových vozů řady B C, které byly vyrobeny v roce devatenáct set šedesát sedm a nyní jsou delší dobu odstaveny.
Vagóny pořídíte od dvou set osmnácti tisíc, cena nejlevnější lokomotivy začíná na třech stech devadesáti pěti tisících.
Wagony możecie kupić za ponad dwieście osiemnaście tysięcy za najtańszy, a lokomotywy od ponad trzystu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy koron.
Nejdražší, která přestala jezdit teprve loni, vyjde na zhruba dva miliony korun.
A najdroższa, która została niedawno odstawiona, musicie zapłacić dwa miliony koron. Wysłużone maszyny mogłyby cieszyć przede wszystkim miłośników kolei.
Vysloužilé stroje by mohly udělat radost především milovníkům železnic. Lokomotivu si mohou postavit třeba ke svému domu, stejně jako to před časem udělal pan Bohuňovský z Jihlavy se starou tramvají.
Lokomotywę mogliby postawić na przykład koło swojego domu, tak jak to zrobił pan Bohunowski z Jihlavy ze starym tramwajem.
O tuto jednu konkrétní už nikdo neměl zájem, takže nebýt nás skončí ve šrotě a to nám přišlo líto.
Tym konkretnym nikt się nie interesował i miał skończyć na złomowisku.
Tramvaj na garáži se okamžitě stala atrakcí.
Szkoda nam go było. Tramwaj na garażu szybko stał się atrakcją.
Přijel jsem se na to podívat, je to takový zvláštní.
Przyjechałem na to popatrzeć, dziwnie to wygląda, ale
Možná i kýčovitý, ale dobrý.
A třeba ve Staré Vsi na Ostravsku mohou děti ve starém vagónu přespat.
jest fajny. Także na Morawie dzieci mogą przenocować w starym wagonie.
Od roku dva tisíce dva je součástí diecézního centra mládeže.
Od roku dwa tysiące drugiego, który jest częścią Diecezjalnego Centrum Młodzieży.
Vladimír Hoď, televize Nova.